Dlaczego mi jest dobrze? Dlaczego mi jest dobrze w moim codziennym życiu? Dlaczego czuję się obecna i w sposób taki oczywisty i naturalny podchodzę do relacji, do sytuacji, jaką mam w życiu. To znaczy współtworzeniu codzienności razem z Tobiaszem, który od urodzenia, powiedzmy, ma ten wózek inwalidzki. Dlaczego mi jest dobrze? Dlaczego czuję się widziana? Bo dlatego, że o to zadbałam. To znaczy zadbałam. Brałam siebie pod uwagę w tej naszej codzienności, że również te moje potrzeby zaspokajam. Kiedy tak to się mogło zadziać? Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że traktuję swoje potrzeby na równi z potrzebami Tobiasza. Każdy z nas ma inne i je szanujemy. On i ja wzajemnie. To jest relacja zbudowana właśnie na szacunku i tego, czego nie uświadczysz, nie uświadczyłam, może tak powiem, w różnego typu innych sytuacjach i relacjach, gdzie niestety było ciąganie w swoją stronę, na swoją modłę, na swoje wyobrażenie, a rzeczywistość po prostu jest taka, jaka jest.